Dawid, musimy poprawić naszą dykcję.
Ale co, mam powiedzieć stół z powyłamywanymi Konstantynopolitańczykowiaczkami?
Fuck you.
Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym podcaście. Jest ze mną Dawid.
Cześć, Dawid.
Cześć Dawid. Słuchaj Dawid, o czym dzisiaj możemy porozmawiać?
Słuchaj, Dawid, słyszałeś coś takiego jak pieniądz?
Tak, codziennie z tego korzystamy.
No właśnie. A wiedziałeś, że ponad 66% Polaków korzysta tylko z karty?
Właśnie. Powoli pieniądze odchodzą do lamusa, no.
No, 28% korzysta ludzi z gotówki w sklepach.
To jest bardzo duże udogodnienie karta.
No właśnie.
Odkąd mam konto w banku i używam karty, to rzadko się zdarza, że muszę używać gotówki.
Ja, szczerze powiedziawszy, wolę płacić gotówką. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak przyzwyczajony jestem, że wolę płacić gotówką.
Tak? Masz wtedy większą kontrolę nad tym, ile wydajesz, czy jakoś inaczej to sobie motywujesz?
Bardzo możliwe. Nie w sumie, czy to jest jakaś po prostu wolę wyjąć pieniądze, nie mam w ręku pieniądze i pokazać pani pieniądze w kasie.
Mm.
Proszę bardzo, mam pieniądze.
A, czyli jednak się pokazać.
<laughs> Niż plastikiem tak zapłacić ten. Czasami też pierwszy raz jak płaciłem kartą za jakąś tam pierdołę, pamiętam, tam ponad 50 zł, bo ja mam limit do 50.
No.
Nie, teraz jak pierwszy raz płacisz, to w ogóle musisz wprowadzić. Musiałem wprowadzić PIN.
No, trzeba.
<laughs> I pod w Empiku płaciłem i pani. Nie pamiętam PIN-u. <laughs>
Ale chyba każdy z nas to przechodził. Ja miałem raz taką sytuację, że zapomniałem PIN-u i byłem w bankomacie. I jeśli w tym banku, co byłem, jeśli w bankomacie dwa razy podałeś zły PIN, to się blokowała karta. Więc jak gdyby, no z niewiedzy zablokowałem sobie kartę, później musiałem pójść do banku i ją odblokować.
Słabo.
No niestety. No ale teraz już znam swój PIN i jest dużo łatwiej, naprawdę. Odkąd korzystam z karty, to nie martwię się o to właśnie, że czy mam gotówkę przy sobie. Też nie obciąża mi to portfela, jak gdyby no nie noszę monet, no to zawsze to...
Miliony monet.
<laughs> Mam 12 groszy, tylko nie płacz, proszę.
<laughs> Mrozu śpiewa. <laughs> Nie, nie. A jaki masz limit płatności bez PIN-u na karcie?
50. To jest chyba standard.
50 zł? Nie, bo na Wizie chyba jest 30. Na Mastercardzie jest 50.
Ale faktycznie.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
No, tak może być. Bo 50 myślę, że jest trochę lepiej, bo jak gdyby często idziesz na zakupy takie zwykłe spożywcze i wydajesz no zazwyczaj do 50 zł.
Tak, tak. Wiesz właśnie, że Polacy i ogólnie ludzie, chociaż nie wiem czy na świecie, ale wiem, że przede wszystkim Polacy chcą doprowadzić, żeby płacić 100 zł bez podawania PIN-u kartą.
Mm. To będzie fajne w tym...
40% osób chce właśnie 100 zł, 43% chce 50 zł.
Mhm.
Więc jest podzielone nieźle, porówno.
No. Trzeba tylko się teraz zastanowić właśnie, co jest tego przyczyną. Bo tak, powiedzmy, że wszystko staje się coraz droższe, więc te 50 zł, który limit był ustalony już pewnie parę lat temu, no to teraz już może być powoli za mało.
Mhm.
Gdy zwykłe zakupy w spożywczaku wynoszą nas około 50 zł.
No to wiesz, masz zajęte ręce, nie chcesz wpisywać pinu, tylko podchodzisz, kładziesz plastik i wychodzisz od razu i to nawet nie musisz potwierdzenia brać.
Tylko to jeszcze daje pole do popisu dla tych.
Złodziei.
No, dokładnie.
Więc to trochę jest słabe, bo wejdziesz do autobusu, wezmą czytnik i nie ma pieniędzy.
Mm.
I stówa poszła.
Właśnie. A słyszałeś o specjalnych opakowaniach na karty?
A stówa to nie tak mało. Nie.
Bo jest coś takiego, jest taki specjalny materiał, to jest, jeśli dobrze pamiętam, materiał, troszeczkę aluminium i to jest wszystko jak gdyby wielkości karty kredytowej, taki pokrowiec na kartę kredytową.
Mhm.
Wkładasz kartę kredytową w ten pokrowiec i już nie możesz sczytać karty tym czytnikiem specjalnym.
Serio?
Tak, są nawet produkowane obecnie specjalne portfele, które mają wydzielone przegródki stworzone właśnie z tego materiału.
Ale to jest jakby, że karta nie będziesz mógł płacić zbliżeniowo w ogóle? Czy...
Jak jest w tej koszulce, to w ogóle nic, nie możesz.
A jak w koszulce jest tylko. Myślałem, że jak wyjmujesz, to ona już ten nie była jakaś rozmagnetyzowana, czy coś takiego.
Tak, wyjmujesz z koszulki, a nie, to jak gdyby po prostu blokuje te fale, które wysyła karta, żeby nie mogła się komunikować właśnie z terminalem.
A, no to spoko to jest. Myślałem, że właśnie, że jak będzie jakaś, bo zaraz niszczy te karty i w ogóle nie będziesz mógł korzystać z niej, to byłoby słabe w sumie.
To znaczy, też są takie sposoby, żeby niszczyć karty.
To w sumie byłoby słabe.
Najprostszy sposób to chyba bardzo mocny elektromagnes. Więc też jak ktoś by chciał w komunikacji miejskiej zaszkodzić innym, to mogłoby tak się stać. Co jakiś czas się słyszy właśnie o...
Cyk.
<laughs> I nie ma.
<laughs> I nie ma niektórych części ciała.
Co jakiś czas się słyszy i się właśnie widzi zdjęcia osób, które chodzą z terminalami po komunikacji miejskiej.
Tak?
Tak, przez ostatnie kilka miesięcy widziałem właśnie, że były takie artykuły w internecie.
A widziałeś tą własną oczy taką osobę?
Na szczęście nie.
No w sumie też się cieszę, że takiej nie widziałem.
Strach, po prostu strach, no bo to jest bardzo szybka strata pieniędzy.
No tak, tylko przykłady już nie masz. Gorsze niż takie, wiesz, właśnie gotówka.
Ty... Mm.
<clears throat> Dlatego wolę nosić gotówkę. <laughs>
Niby tak. Tylko wiesz, patrz, druga strona medalu. O właśnie, dochodzimy do takiej dyskusji właśnie, bo jestem troszeczkę bardziej za kartą, ty jesteś trochę bardziej za gotówką.
Znaczy to gdzie ja jestem za gotówką czy za kartą? Ja tam lubię kartę, ja korzystam bardziej z internetu, płacę jakieś zakupy właśnie z karty.
Mhm.
Cieszę się, że mam na karcie, nie muszę iść do sklepu kupić PaySafe Carda, żeby sobie zapłacić za coś, tylko biorę kartę, numer karty i tyle.
No. Ale tak na co dzień jednak gotówka.
No przynajmniej jeżeli mam gotówkę, to korzystam z gotówki, ale jak mam pieniądze na karcie i muszę coś zapłacić, to kurde nie chce mi się, bo tam jest fajnie tak pieniądze tak leżą, niech sobie leżą, tak fajnie.
Mm.
Wykorzystam coś internetowo, może coś kupię, a to tu, a to tu, a muszę kupić bułkę czy coś takiego i nie podoba mi się takie płatność.
Zawsze można otworzyć lokatę. Mm.
O, też słyszałem o tym, że więcej osób, jak gdyby procentowo więcej płatności kartą jest na bazarach.
Tak. Wiedziałeś właśnie, że 26% osób płaci tylko w sklepach spożywczych, a 51 ponad osób płaci właśnie na bazarach i targowiskach?
Mm. To mnie strasznie zdziwiło, jak usłyszałem o właśnie tych danych, bo tak, pierwszy obraz, jaki widzimy, no wyobrażając sobie targowisko, no to po prostu są budki i osoby sprzedają, to są po prostu jak gdyby no zwykli ludzie, którzy kupują, tak dokładnie, którzy kupują w hurtowniach i później to odsprzedają.
Mnie też. Tak. No takie madro, coś takiego.
I jak gdyby no nie spodziewałem się, że oni mają terminale. To jest właśnie też ciekawe, że to idzie aż tak do przodu.
No, myślę, że takie osoby właśnie, przepraszam, ci wchodzę słowo, ale takie właśnie myślę, że takie właśnie zagraniczne osoby, jak właśnie Chińczycy, coś takiego sprzedają na przykład w Warszawie na targach, to myślę, że jednak takie terminale mają, bo wiesz, bo jednak chcą więcej zarobić i jednak wszystko przyjmują, wszystkie pieniądze możliwe, jakie tylko mogą przyjąć, to wszystko przyjmują.
Być może.
Tak samo właśnie inni zagraniczni.
Mhm. Ale wiesz co? Taki może mały kontrargument, właśnie Chińczycy. A na przykład osoby, które przyjeżdżają do nas z Turcji, właśnie z tego typu krajów i otwierają swoje sieci z kebabami i nie mają terminali.
Mhm.
Właśnie to jest jak gdyby duży minus. Oni mają bardzo duże zapotrzebowanie, jakby to, nie, inaczej to nazwijmy. Bardzo dużo ludzi chce u nich kupować. I też już miałem taką sytuację, że chciałem sobie kupić do jedzenia właśnie kebaba. Miałem przy sobie tylko kartę i musiałem zrezygnować, bo najbliższy bankomat był już za daleko. Po prostu nie zdążyłbym. To mnie dziwi właśnie, że są miejsca, w których byśmy się nie spodziewali, że będzie terminal i w drugą stronę są miejsca, w których by się naprawdę przydał, a jeszcze nie ma.
Przydałby się. No takiego kebaba dobrze opierdzieli zawsze po szkole.
Albo w przerwie pomiędzy wykładami.
Albo w przerwie, albo po szkole, albo przed szkołą.
A teraz już zniżki studenckie, 10% zniżki na kebaba.
Ale podobno tam obok naszej uczelni tam kebab taki sobie. Ten.
Właśnie smaczny.
Tak?
Zależy, o którym mówisz, bo ten, który jest najbliżej na skrzyżowaniu, jest naprawdę dobry.
Ten. Bo chyba King jest lepszy niż podobno Queen. Takie słyszałem opinię.
Mhm. Ciężko powiedzieć. Moim zdaniem porównywalne.
Tak? To muszę spróbować.
No, jedno i drugie mi smakuje.
Muszę spróbować. Ale są wielkości takie same? Tylko złotówkę tańsze po prostu.
A nawet dwa, bo tam jest podstawowa cena 10 zł i jeszcze od tego złotówka.
Rozmowa studencka właśnie.
Mm.
Dyskutujemy o 2 złotych.
Jak najłatwiej przeżyć i jak najtaniej.
Jak najtaniej, jak najprościej i jak najszybciej przeżyć. Najszybciej nie może, jak najdłużej.
<laughs> Najbardziej intensywnie żyć trzeba.
<laughs> Tak.
No i no.
Dobra, to wychodząc z tego tematu, chyba że coś jeszcze dodać chyba do tego.
Chciałem powiedzieć, że zniżki studenckie o tyle są super, że jak oszczędzamy na jednym kebabie złotówkę, no to wychodzi tak teoretycznie co dziesiąty gratis.
A.
Jakbyśmy mieli płacić normalną cenę, a płacić pomniejszoną.
Ty, no.
No.
Kozak.
A jednak w ciągu semestru troszeczkę ich zjesz. I to zawsze, zawsze jakieś dwie dychy w kieszeni zostają.
No dawno nie jadłem kebaba, no. Dawno nie jadłem kebaba. Trzeba pójść na kebaba, Dawid. Przyjdziemy na następny podcast z kebabem.
No. O, <laughs> już.
Podcast z kebabem.
Dawid, co tam pijesz?
Bardzo dobrą herbatę. Dzisiaj zrobiłem nam herbatę zieloną z guanabaną. Czyli mamy zieloną herbatę, którą parzymy w 80 stopniach, 80 do 90. To jest bardzo ważne, bo wtedy są wszystkie aromaty smakowe idealnie wydobyte. Do tego jest aromat z guanabany.
Co to jest guanabana?
Guanabana to jest owoc właśnie, który ma działanie lecznicze. Tutaj mamy tylko ekstrakt, więc jak gdyby nie odczujemy tych pozytywnych właściwości, ale jest bardzo smaczny.
Czy daje nam szczęście?
Myślę, że tak. Ja jestem osobą, która uwielbia herbatę, więc każda herbata daje nam szczęście.
Wracamy do naszych rozmów. Tym razem przejdziemy do kolejnego i ciekawego tematu, jakim jest e-różaniec. Słyszałeś o czymś takim?
Właśnie dopiero o tym mi powiedziałeś, więc ja nigdy wcześniej o tym nie słyszałem. Brzmi to bardzo futurystycznie, bo jednak coś mega klasycznego, co się przewija przez już dziesiątki lat, staje się w końcu czymś na miarę naszych czasów, czymś elektronicznym.
No właśnie.
To jest ciekawe. Powiedz coś więcej o tym.
No, to jest Acer wyprodukował właśnie e-różaniec, czyli zwykły różaniec, który zawiera sobie elektronikę dla Watykanu przede wszystkim, który ma działać jako opaska fitness przede wszystkim, czyli ma mierzyć twoje kroki, tętno i w ogóle tak jak Mi Bandy, te inne jakieś smart bandy.
Mhm. Czyli co, tak normalnie zakładasz sobie ten różaniec na rękę?
Tak, normalnie zakładasz sobie na rękę. Różaniec jest takiej wielkości gdzieś, chyba normalnie jak smartband, tak jak mój, Xiaomi.
Mhm.
<laughs> Nie sponsoruję. <laughs> No i wracając, jest takiej wielkości krzyżyk chyba, tak mi się, tak przynajmniej widziałem.
No.
I mierzy właśnie tętno, pomiar kroków i normalnie działa po prostu jak fitness, opaska fitness. Najciekawsze właśnie jest to, że po wstępnej konfiguracji urządzenia, kiedy się przeżegnasz, odpala ci się modlitwa. Aplikacja tam, nie pamiętam niestety jaka miała nazwę aplikacja, ale jest aplikacja mobilna i strona internetowa właśnie, która odpala ci modlitwę jakąś tam codziennie, jakąś tam inną, coś takiego. I kiedy właśnie się przeżegnasz, też możesz właśnie podczas odmawiania różańca, różaniec zlicza ci liczbę paciorków, kiedy przykładasz sobie między palcami.
No, brzmi to ciekawie. Mhm.
Rozumiesz? Wiesz, jak to może działać na społeczeństwo i młodzież teraz?
No właśnie. Jeśli tylko uda im się to dobrze rozreklamować, to naprawdę to jest ciekawe.
Tak. Bo wiesz, teraz dzieciaki biorą w większości elektronikę. I na przykład jakby zobaczyły coś takiego, to może by nawet i tacy właśnie chrześcijanie, czy może nawet i inne osoby, które tam używają różańca.
Tak, ciągnij. No.
Nie wiem, jak jeszcze religii używają różańca.
Nie wiem, czy prawosławni używają różańca naszego, chyba nie.
Znaczy mogą, jeśli dobrze pamiętam, ale to może troszeczkę inaczej wyglądać.
A, no okej.
Nie wiem, ale to byłby jak gdyby ich target, to byliby właśnie katolicy.
Chrześcijanie przede wszystkim. No dobra. No i po prostu wyobraź sobie taki grupkę znajomych, którzy sobie trzymają na ręce właśnie taką opaskę, taki różaniec.
No.
To było fajne. Wtedy by nie dość, żeby wrócili do modlitw, to jeszcze by <laughs> spokornieli.
No.
<laughs>
Myślę, że osoby właśnie z oazy, które chodzą na oazę, mogłyby być tym zainteresowane.
No.
Też mam wielu znajomych, którzy noszą właśnie różańce na ręce, a dziewczyny na przykład różańce na palcach w formie pierścionków.
Więc to było naprawdę fajne, mi się wydaje, bo niektórzy właśnie widziałem, że noszą. Ja na przykład noszę różaniec na szyi, ale na szyi znaczy nie założę opaski. Ale to by było fajne. Nosiłbym, o ile bym nie był tego, to bym nosił.
Masz jeszcze druga ręka.
Poza tym, <laughs> tak, w drugą rękę. Poza tym cena też jest spoko, przynajmniej na razie.
Mhm. A ile?
99 euro, więc nie jest za drogo, nie jest za tanio, ale jest tak optymalnie, więc...
No. Jeśli tylko ta opaska będzie miała wszystkie właściwości zwykłych opasek, plus jeszcze różaniec, no to to jest naprawdę dobra cena.
Mhm.
Bo tak w porównaniu na przykład do Apple Watcha, który jest naprawdę moim zdaniem przeceniony, bardzo dużo kosztuje, ale z drugiej strony ma też dobre funkcje, bo właśnie mierzenie rytmu serca i wykrywanie arytmii, no to to jest coś, co może komuś uratować życie.
Tak.
To jest właśnie piękne w obecnej technologii, że mamy takie usprawnienia, które mogą uratować nam skórę w wielu wypadkach.
Tak.
Też tryby SOS w telefonach. Nie wiem, czy masz w swoim telefonie ustawiony tryb SOS, bo na przykład w moim da się ustawić, po pięciokrotnym kliknięciu przycisku zasilania zostaje wysłany SMS z wiadomością o mojej lokalizacji i z podpisem, że to jest wiadomość alarmowa do wybranych kontaktów.
Albo właśnie te... Nie mam chyba. A jeżeli lokalizacja ci nie zadziała?
No to nadal zostaje wysłana wiadomość, że coś mi się dzieje.
Mhm.
Więc jak gdyby ktoś po prostu jest informowany.
Czyli jakiś Chińczyk po prostu przyjedzie ci z Chin ci uratuje. <laughs>
Wiesz, na pewno moje dane z telefonu uciekają gdzieś do Chin, ale to właśnie o to chodzi, że mamy podany konkretny kontakt, na przykład, że no nie wiem, do ciebie by został wysłany SMS i to byś już wiedział, że coś się dzieje.
No na pewno, to raczej normalne. Wszystkie nudesy są w Chinach tak naprawdę, tylko nikt o tym nie mówi. <laughs>
O. To będzie jak gdyby temat na jakiś z kolejnych odcinków właśnie, ile danych jak tracimy, ile danych ma zebrany YouTube, Google, bo to jest naprawdę, to jest liczone już w petabajtach, ile danych.
Trzeba sobie zapisać. <laughs> Oglądajcie nasz kolejny odcinek. <laughs>
No, dokładnie.
No. Przechodząc dalej.
Słyszałeś może o tym, że ludzie mówią, że Ziemia umiera?
Oj, no to powoli
Że płoną lasy w Amazonii, wszystko się dzieje, wszystko powoli idzie ku końcowi.
globalne ocieplenie.
Smutna prawda, ale no, niektórzy w to wierzą, niektórzy w nie.
Wiesz, globalne ocieplenie jeszcze da się zatrzymać, tylko że to musielibyśmy wszyscy wziąć w tym udział.
Nie wiem. Zatrzymać. Tak.
I to jest bardzo ciężkie, no bo jednak
Nikogo nie przekonasz prawie.
wielkie koncerny paliwowe chociażby, które no przez nie jest ten, powiedzmy po części przez nie jest efekt cieplarniany, bo jednak poprzez spalanie paliw kopalnych bardzo dużo dwutlenku węgla wydziela się do atmosfery.
Mhm.
No te wielkie koncerny na pewno nie zrezygnują z tego. To są za duże pieniądze.
No nie, no pieniądze są strasznie duże i wiesz, no i raczej to nie ma sensu dla nich. Nie opłaca się.
Odnawialne źródła energii na tą chwilę też są drogie, żeby je zainicjować.
Ale też jest trochę straszne, nie uważasz, że Ziemia umiera, a ludzie mają to w dupie po prostu i chcą zarabiać dalej pieniądze, dopóki żyją.
Tak. Patrzą tylko na siebie. Ja jak gdyby bardzo chciałbym, żeby moje dzieci mogły żyć jeszcze na planecie, na której da się żyć normalnie, a nie będą musiały chodzić w maskach tlenowych albo będą jadły jakieś specyficzne rzeczy, które nie potrzebują długiego okresu wegetacji.
Ja tam bym się cieszył, jakby chociaż w ogóle żyły, nie?
Bo też.
<laughs> Gorzej będzie, jak Ziemia w ogóle umrze, nikt nie będzie tu żył, to będzie trochę słabsze. Oby nie, trzymam kciuki, nie krzyżuję palce, tylko <laughs> trzymam kciuki.
<laughs> Kciuki. Żeby się udało.
<laughs> Tak, żeby się udało. Oby się udało.
Bo ciekawą rzecz ostatnio usłyszałem, że na przykład można byłoby ułożyć panele słoneczne na Saharze. I tak, na pierwszy rzut ucha, o ile tak można powiedzieć, brzmi to spoko. No patrz, Sahara, bardzo mocno nasłonecznione miejsce, ustawienie tam dużej ilości, bardzo dużej ilości paneli słonecznych, no ma sens.
Mhm.
Cały czas są ładowane. Tam przecież na Saharze doba trwa przez cały rok długo. Jak gdyby no...
<laughs> Długo.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Nie no, ale wiadomo, jak to jest. I okazało się, że to nie jest jednak tak świetny pomysł. Gdy za pierwszym razem słyszysz to, myślisz sobie genialny pomysł. Zaczynasz to analizować i tak, przesyłanie energii z tego miejsca, z Sahary w inne miejsca też byłoby ciężkie, bo byłyby straty. Bo jednak to mogłoby zasilać miasta w Afryce, ale od Sahary jest trochę no, szmat drogi do największych jakichś miast, które potrzebowałyby dużej energii.
Mhm. Trochę. Trochę.
Więc pojawiają się straty energii. Druga rzecz. Ustawienie właśnie takiej dużej ilości paneli zmieniłoby klimat na Saharze.
Też.
Słyszałem o tym, że to mogłoby nawet tak wyglądać, że panele by pochłaniały tą energię, ona nie byłaby oddawana, mogłyby się zacząć deszcze na Saharze i to gwałtowne.
No kurczę, tego nawet nie wiedziałem.
To jest właśnie ciekawe, że przez to zaczęłoby się też zmieniać ciśnienie. No zmiana ciśnienia powoduje też opady.
Nie ma co walczyć z matką naturą. Ona i tak nas wszystkich tego.
Właśnie. No nie wygramy tej walki.
<laughs> Nie wygram.
Trzeba po prostu się zaprzyjaźnić z naturą.
Tak, niestety.
Właśnie idąc w stronę ekologii. Wiedziałeś, że Carlsberg próbuje zrobić papierowe butelki do piwa?
To jest ciekawe. Ale takie papierowe, jak na przykład karton po mleku?
Nie, takie papierowe, papierowe, w sensie, że one są z jakichś spetów robione, takie wiesz, normalnie butelki mają zrobić, takie dookoła, są takie mocne, w sensie, wiesz o co chodzi.
No, kilka.
<laughs> Tak.
Papierowe, ale w wyglądzie plastikowych?
Tak, wygląd plastikowych, to mają wygląd plastikowy, wygląda jak plastikowe.
O, no to nieźle. Brzmi to ładnie.
I bardzo ładnie wyglądają.
Mhm.
Wiesz, jak wyglądają ta butelka Carlsberga normalnie?
No tak, no.
No tak identycznie ma wyglądać, tylko papierowa.
Papierowa.
Mhm.
Ciekawe, jak co na to koneserzy właśnie piwa, no. To znaczy tak, to jest trochę oksymoron.
Za mało wali szkłem. <laughs>
<laughs> Trochę oksymoron koneserzy piwa i Carlsberg, bo to nie jest jak gdyby najwyższych lotów piwo.
Tak, tak.
Jest okej, ale jak gdyby no ci tak zwani.
Znaczy ja nie piję, to nie powiem się, to jest ekspert, także.
No raczej właśnie nie, właśnie nie.
<laughs>
Po prostu wiem, że są lepsze, bardziej wartościowe marki piwa. Ale wracając, właśnie czy to będzie wpływało jakoś na smak? Bo są.
Nie mam pojęcia. Wiem, że na ekologię tak, bo będzie, wiesz, no ekologiczny papier, no to <laughs> proszę ci, ziemia nie będzie umierać, chociaż <laughs> walniesz sobie piwko i
To tak, to jest wielki plus. A właśnie. Segregujesz odpady? Albo starasz się?
segreguję. Segreguję, staram się przynajmniej segregować.
A na jak wiele części? Jak gdyby papier, szkło
Metal? Znaczy metal. No metal, szkło, plastik i chyba tyle.
i odpady zmieszane pewnie.
Tak, i odmieszane. Papieru chyba nie segreguję niestety.
Mm. Bo to jest bardzo dobre, segregowanie. Tylko, ciekawe, czy to jest prawda. Są pogłoski i czasami można to zauważyć właśnie. Podjeżdża śmieciarka, ma trzy kontenery. Jeden jest na plastik, drugi jest na papier, trzeci jest na szkło. I widzisz, jak z tego kontenera na plastik wpada do śmieciarki, biorą kolejny, wpada do śmieciarki. Teraz pytanie, czy to jest naprawdę segregowane?
Nie mam pojęcia. Możliwe, ponieważ może jakoś tam, nie wiem, ten samochód może sam już tak działa, że jakby automatycznie widzi, że ktoś podstawia pod to i on stamtąd bierze, albo po prostu im się nie chce i też tak, ale myślę, że starają się jednak to segregować, bo wiesz,
Bo jak gdyby. Hmm. Miejmy nadzieję, że właśnie tam są jakieś trzy komory, że to jednak nie jest tak, że z tych trzech kontenerów się znowu mieszają.
miejmy nadzieję, że są tam normalni ludzie, którzy jednak się przejmują naszą planetą, <laughs> jednak chcą ją segregować, a nie takie, że Zenek, nie chce mi się, weź to wrzuć do zmieszanych po prostu, weź to do zmieszanych po prostu. No.
Oj.
Oby tak było.
Oby.
Oby tak było. A idąc właśnie w stronę Ziemi i tego naszego życia na Ziemi w ogóle, wiesz, że za kilka tygodni ma nad Warszawą przylecieć dron medyczny, który ma przylecieć jakby <laughs> Przetransportować leki.
Mhm. A jakie leki? Bo to ma to tak wyglądać, że po prostu ten dron został wysłany z jakiegoś innego kraju, gdzie.
Z innego punktu, chyba wydaje mi się, że z innego punktu w Polsce, a transportować leki do innego punktu w Polsce.
Mhm.
Tak jakby przylecieć nad Warszawą, jakby pierwsza taka poczta dronowa wystartować, jakby, że będą leki między sobą przetransportować.
No. No i to jest bardzo dobry pomysł.
No i to jest bardzo fajne,
Patrz, patrz, jak szybko to będzie transportowane. Chyba.
bo właśnie bo chociaż wiemy, do czego mogą się tego drony przydawać, niżeli do filmów i zdjęć.
No. I to jest dobre zastosowanie.
Przynajmniej
Już niektórzy wymyślili coś takiego, żeby dronów używać właśnie w wojnie. I to jest.
tak, w wojnie. Wiesz, że właśnie w Stanach używają ich jako straży pożarnej na przykład, że zaczepiają właśnie na drona wąż strażacki normalnie i dron lata i gasi pożar.
O, i to jest też pozytywne wykorzystanie. Mhm.
Albo właśnie też mogą tak zrobić, że myje okno, też tak mogą zrobić właśnie. To zamiast węża strażackiego normalnie przyczepić jakiś taki mniejszy, w mniejszym ciśnieniu i też normalnie myje okna.
O. No to to brzmi fajnie.
Bardzo fajne.
No i teraz tak, co będzie dalej? Już drony transportują leki,
Tak, badają smog w Krakowie na przykład, latają z kominami, badają smog.
na przykład. Mogą gasić pożary,
Mhm, myć okna.
mogą transportować paczki, też przecież to już jest powoli wdrażane.
Ukrainki czują się już zagrożone, drony myją okno za nie. <laughs>
Ach, no niestety.
Niestety trzeba jakoś wygryźć z biznesu, prawda?
Mm. Niestety, drony są używane na wojnach.
Niestety, albo istety, bo czasami też niektóre czasami pomagają.
Dlaczego?
Też tak może być, właśnie transportują leki między sobą jakimiś oddziałami.
Mm. A tak, te tak.
No tak, no nie chodzi mi o takie kamikadze, w sensie, bo według mnie powinien panować pokój wszędzie, <laughs> ale jednak fajne jest to, że między sobą mogą też transportować właśnie leki między rodnymi żołnierzami.
Chodzi mi o te. Mm.
Też, jeżeli nie zestrzelą oczywiście.
Mm. No jesteśmy też już o krok, żeby drony transportowały też ludzi.
Tak, i pocztę też.
Bo też.
Pocztę też mają podobno niedługo też transportować, mają iść pod adres.
Bo jak już paczki są transportowane, jest to testowane.
Na Amazonie chyba, tak?
Tak, dokładnie.
Tak ten transportuje paczki. No to byłoby fajne w Polsce takie coś.
No.
Siedzisz sobie w domu, to pod blok ci na balkon ci rzuca dron paczkę ci <laughs> krzesło 5-kilowe ci dron przylatuje i rzuca te, proszę bardzo, ale dziękuję, dziękuję panie dron. <laughs> Gorzej jak nie trafi w balkon.
No. Ale nie, one chyba właśnie, one muszą lądować właśnie.
<laughs> Nie wiem, czy w Polsce by to się sprawdziło. Nie wiem, czy w Polsce by to się sprawdziło. Chyba żebym transportowały między sobą na przykład jakiś paczkomat, coś takiego, jakby jakiś taki zbiórek jakby. To byłoby spoko, ale tak pod blok to nie wiem, czy to by się sprawdziło. W okno by ci wrzucały?
Właśnie nie. Tu chodzi o to właśnie, że raczej nie mógłbyś zamówić sobie do bloku, no bo to nie jest wykonalne.
No właśnie.
Ale osoby z dużą posesją to już jest dużo prostsze do wykonania.
To byłoby fajne.
Bo wtedy dron może po prostu wylądować, odczepić paczkę i wznieść się znowu z tego samego miejsca.
To by fajne było.
Bo wiesz, no nie mogą też puścić paczki, bo mogłoby się pobić.
No tak, no.
Jeśli coś by było.
Telewizor.
No.
<laughs> Dron ci przyszedł telewizor. Telewizor. Moja dykcja dzisiaj nie szwankuje, jak nie wiem co. Chociaż dobrze, że Dawida na początku była lepsza.
Musisz powiedzieć jakiś łamaniec językowy i zawsze będzie lepiej.
Nie, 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 nie. Ja wolę nie mówić, bo ja potem muszę to ciąć specjalnie, żeby...
Nie no, uda się, dawaj.
Nie, nie.
Prestidigitator.
Co?
Prestidigitator.
Co?
Prestidigitator.
Co to jest?
Bardzo trudne słowo.
Bulbulator. Wygrałem. <laughs> I tym pozytywnym akcentem zakończymy nasz dzisiejszy podcast.
Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszamy na kolejny, już za tydzień w czwartek. Trzymajcie się, cześć!
Bajo.
Stół z powyłamywanymi Konstantynopol... Jeszcze raz.
<clears throat> Czekaj.
Cicho. Stół z powyłamywanymi Stół z powyłamywanymi Konstantynopolitańczykami.
<laughs> Nie powiesz tego na nagraniu.
Stół z powyłamywanymi Stół z powyłamywanymi Konstantynopol.